Witamy wszystkich widzów naszego kanału. Dzisiaj mamy niedzielę palmową, pierwszy podlot, trening gołębi starych. Gołębie latały u nas około dziesięć dni. Późno w parę wzięliśmy. Yy, zaczęły odchodzić od domu, także uważamy już, że treningi można zacząć, tym bardziej, że pogoda zaczyna sprzyjać. Yy, w tym roku lecimy metodą yy, na wdowce klasyczną. Yy, partnerki, partnerzy tych gołębi naszych lotowych w gołębniku już czekają. Wiadomo, będziemy puszczali sobie takie treningi, robili, no to samce powiedzmy ich dziesięć piętnaście minut odczekamy i samice będziemy wypuszczali. Tutaj takiego fajnego gołąbka mam, którego od razu chciałem pokazać. Z linii Karola Paszki osiemset osiem z tego olimpijczyka. Moim zdaniem sezon gołębi starych troszkę za wcześnie się zaczyna w P Z H G P. No ale jakoś musimy się do tego dostosować i zacząć już wozić, bo prawda, za jakieś dwa tygodnie już mamy loty. Zobaczcie sobie, jak fajne, zdrowe gołębie, jak to wszystko wygląda. Także puszczam. Najpierw samczyki puścimy. Tak jak mówiłem, od domu już tam zaczynają odchodzić pięknie, pięknie chodzą. Także zobaczymy, jakie dzisiaj będą miały po raz pierwszy odejście. Dystans tego pierwszego treningu to jest dwadzieścia trzy kilometry w prostej linii. Moim zdaniem trzeba będzie korzystać z tego tygodnia, będzie pogoda, także można nawet i codziennie wywozić. Jeżeli ktoś zaczął późno wozić, byli tacy fanatycy, co w marcu wozili, ale to o takich się nie mówi.
Chodzą nasze samczyki. Teraz pora na wypuszczenie samiczek. Tutaj fajna taka samiczka z naszej linii gołębi. Teklak razy kulbacki. Patrzcie sobie. Roczna samiczka. W takim oku, różowym pierścieniu. Także wypuszczamy samiczki. sześćdziesiąt samców mamy w tym sezonie i pięćdziesiąt dwie samice. Patrz, jaki jastrząb. Jastrzębi nie brakuje, no. Gołąbki. Daleko, daleko, wysoko. Strasznie w górę. I samce poszły bardzo wysoko. Ale samice również. No dobra, idziemy, zobaczymy, co tam się dzieje.